Cześć, witajcie dzisiaj w takim oto otoczeniu. Jestem na osiedlu Brochów. Ostatnio zapytałem, co byście chcieli, żebym nagrał. Dostałem odpowiedź, żebym nagrał bunkry na Brochowie, także jestem. Jak widzicie, jestem przy ulicy Mościckiego. Ta ulica to jest ulica Mościckiego. Tutaj jest stacja Brochów, przystanek, jakby ktoś był ciekaw, gdzie to jest. I na takiej górce, jak wchodzicie zaraz koło torów kolejowych, macie pierwsze wejście do bunkru. Postaramy się tam dzisiaj zejść, jakby nie było. Dzisiaj paskudna pogoda, deszczowo, ale postanowiłem, że się wybiorę, no bo czemu by nie. Już zaczynają się coś takiego standardowo dla takich miejsc, różnych bunkrów, nie bunkrów, bardzo często są to miejsca zaśmiecone. Opuszczone to opuszczone <laughs> zawsze są, ale są strasznie zaśmiecone. Jak widać, tu się zgromadza cały syf. Zrzucają tutaj cały syf. A my idziemy dalej. Tak wygląda na razie ścieżka. Jest pierwszy, jest nawet otwarty, znaczy wybity. Pada. <laughs> Jest śmietnik w środku. Tak to wygląda. Mam ze sobą latarkę czołową. Mam nadzieję, że mi coś pomoże. Trochę się przygotowałem, jakby nie było. Czy coś da? Mam nadzieję, że tak. Na całe szczęście <laughs> wchodzę, bo zaczęło mocniej padać. No i postaram się tu jakoś wejść, chociaż nie wiem, jak to zrobię, ale tam widzę, że tam dalej jest jakieś przejście, także postaramy się tam dostać. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie dzisiaj widać. Wow. Dobra, powiedzmy, że jesteśmy. Śmietnik straszny. Jakby nie było. Pełno pajęczyn. No nic. Wchodzimy dalej. Wygląda, jakby ktoś tu spał. Ciuchy. Mam nadzieję, że nikogo w środku nie spotkam. Pajęczyny, nie pajęczyny. Ciekawe, jakie wielkości są tu pająki. Dobra, jesteśmy. Mam nadzieję, że coś widać. Widzicie coś? Takie tu są... Nie mam pojęcia, do czego to jest. Wszędzie jest taka przymurówka z cegły. Z jakimiś gwoźdźmi wbitymi na deskę. Dalej jakaś deka. Jakaś deska. Sklejka. Okej. WKS King napis na ścianach. Staram się. Nie. Czy to się nie zapadnie? O, się gnie. Okej.
Trochę strasznie, jakby nie było. To jest jakiś kamień, to jest chyba kamień kolejowy. Jak możecie sobie zobaczyć. To na pewno coś było wypalane. To jest wielka opona. Wielka opona jest tutaj, no, wypalona. Widać, że była spalana. Takie małe pomieszczenie. A tu jest ciemno. Się cicho jakoś zrobiło. Są drabinki. A drabinki prowadzą do wyjścia. No nic, to jest tylko tutaj tyle. O kurde. Dobra, tak to tu wygląda. Na ścianach jakieś napisy, Śląsk Wrocław, nie Śląsk Wrocław, różne takie rzeczy. Zaśmiecone strasznie. Nie ma tutaj wiele do zobaczenia, ale jest bunkier. Były włączniki na ścianach. Odnośnie takich rzeczy się nie znam za bardzo, ale lubię w takich miejscach wchodzić po prostu, zobaczyć. Ale uznaję to miejsce od 1 do 5 za 1 typowo. Szybka prezentacja pierwszego miejsca. Tak tu to wygląda. Strasznie zaśmiecony teren dookoła. Jestem ciekaw, co jest tam 20 metrów dalej. To wyjście, czy tam jest coś? Czy raczej to jest tam coś, ale po prostu narzucone śmieci takie na tym tutaj. Prawdopodobnie właśnie będzie tak jak tutaj, że są tam po prostu śmieci na tym leżą i się tamtędy nie wyjdzie. Dobra, także następnym miejscem jest schron też umiejscowiony na Brochowie. Żeby się tam dostać, musicie tutaj zaraz do tego parku brochowskiego iść taką ścieżką, taką kamienną, zaraz naprzeciwko parku. I w tą stronę może jesteście w stanie dojść do tego schronu. Żeby się tam później do schronu dostać, to wam tam dalej pokażę, jak tam się idzie mniej więcej. No i zobaczymy, jak to teraz tam wygląda. Jeżeli chcecie, żebym coś nagrał, coś konkretnego, jeżeli macie coś w głowie, a chcielibyście, żeby zostało to nagrane, to śmiało możecie pisać w komentarzu. Jak widzicie, ja już doszedłem tą drogą do takich torów, przez które przechodzę. I będziemy się kierowali w tą stronę. Tam jak macie tą zamkniętą barierkę. I cały czas prosto i tym sposobem dojdziemy do schronu kolejnego, który się tam znajduje. Będę musiał go poszukać, bo prawdopodobnie jest on zarośnięty. No nie dziwi mnie, to jest wiosna i wszystko zarasta. Także pędzę taką ścieżką. Jesteśmy już blisko, na pewno jesteśmy blisko. Będą te bunkry gdzieś z mojej lewej strony. Coś jest. Są schrony. Ło!
Może się do nich dostać przynajmniej. Kiedyś to było tak zarośnięte, że nie dało rady się tędy dostać. Znaczy, trzeba było iść przez chaszcze. Teraz macie schrony. Tak to wygląda. Bardzo często tu są wypalane opony przez osoby bezdomne. Macie młodzież, która sobie graffiti robi jakieś. Gdzieś tam znaleźli spraye. To jest drugie pomieszczenie. Całe czarne. Ale tu jest czysto. W ogóle to jest ciekawe, że to jest czysto bardzo w tym pomieszczeniu. Ktoś chyba o to zadbał. I to miejsce wyczyścił. Idziemy sobie dalej. Pajęczyny wszędzie. Drugie miejsce też czyste. Wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. Napis na ścianie. Miłość, równość, aborcja. Różne teksty, różne słowa wypisane na murach. Dalej wygląda to tak. Jakaś ścieżka, także idziemy. O! Ciekawe, patrzcie na to, jakiś stolik. Postaram się wam trochę to rozjaśnić. O, i teraz powinniście dużo więcej widzieć. Trzeźwieje. Tytoń jakiś leży. O Jezu, jakaś melina jest, już się zrobiła. <laughs> Zwijki nawet są. Także no, nam żadną szczykawę się tu nie trafił. Ale ktoś tu posprzątał. Trzeba przyznać. O, fajnie, że widzicie dużo więcej teraz, ale jest echo. Eus. Posprzątane w ogóle. Kiedyś tu byłem, tu był straszny śmietnik. O, kolejny stół. LOL. <laughs> Liny w ogóle wieszą, co tu się dzieje. Nie wiem, czy to jakieś orgie są, czy co? Nie mam pojęcia. Ale <laughs> dziwnie to wygląda. Może to w sumie wygląda jak jakaś mównica, co? No typowo wygląda jak jakaś mównica, patrzcie na to. Ktoś sobie tam stoi i przemawia do ludzi. Kurwa. Kurczę, nie słyszeliście tego? Staram się nie przeklinać. Jakaś sekta może tutaj siedzi, urządza jakieś spotkania. Powiem wam szczerze, że <laughs> to jest dziwne naprawdę. Co tu się w ogóle dzieje?
To Jezus, straszyłem jakiegoś dźwięku. Chuj, tu jest ściana. Jest ciemno i nie widać, ale myślałem, że tam jest jakaś wnęka. Co tu się dzieje, powiedzcie mi. No nic, no to jest drugi schron. W razie jakiejś wojny. Także pewnie było ich tutaj więcej pomieszczeń, albo zostały zamknięte. Ale się ciemno zrobiło. Albo zostały zamurowane, zatkane tak, żeby ludzie tam nie wchodzili. No, to jest jeden z wielu we Wrocławiu tak naprawdę. Wiele jest jeszcze nieodkrytych, prawda? A no jak tu siedzą, to mogliby tamto pomieszczenie też oczyścić. Chociaż pewnie tam to wszystko wrzucili do tego pomieszczenia. No. No i to był schron kolejny. Tak on tu wygląda. W tamtym miejscu jest jeszcze ten taki studzienka cała. Ale w miarę, nawet jest wyczyszczony. Coś najciekawsze, że są tam jakieś dziwne przedmioty, typu stół, typu jakaś mównica. Prawdopodobnie siedzą tu dziwni ludzie. <laughs> Dziwni ludzie, nie dziwni, każdy ma swoje spostrzeganie świata. No i są jakieś, nie wiem, spotkania robione tutaj, czy to... Nie mam pojęcia, jakieś anarchistyczne, nie wiem, nie znam się na tym, nie chcę się wypowiadać. Ale tak to tu wygląda z tej strony. Są tu wejścia. Tu macie... Nie wiem, czy to jest ta mównica, chyba dalej jest mównica. Mównica, czy jak to tam... O, tu jest jeszcze kolejne wejście. Tego nie widziałem. Na końcu. Dzieli je ściana, widzicie? Jest tak, że... Tu jest... To musi być ta mównica, czekaj, zaświecę. Ściana i... Pewien śmietnik. Albo i nie. O. IHS Nima 2 THC. No, takie pomieszczenie. Z rurami na spód, na dole jest woda. To jest woda, czyli były tu pomieszczenia jakieś z pewnością na dole. Tam są wentylacja u góry, ale na dole musiały być, tak to tu wygląda. Na dole musiały być jeszcze jakieś pomieszczenia, które zostały zamknięte, a później zostały zalane, w sensie zalane pewnie przez wody gruntowe. No i tak to wygląda tutaj.
No cóż, fajnie, że trochę jest to zadbane, bo wcześniej jakbyście tutaj byli, to tutaj się nie dało przejść, było tyle śmieci. Byłem tu kiedyś i no nie dało się przejść. A teraz to wygląda tak, także jeszcze to istnieje. Kończymy na dzisiaj. Film został zrobiony na prośbę widza, który mi w komentarzu napisał, że chciałby zobaczyć film z brochowskich bunkrów. No i ten film został właśnie nagrany. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie jeszcze jakieś ciekawe miejsca, które byście chcieli, żebym nagrał, no to śmiało możecie pisać w komentarzu. Jeżeli już dotrwaliście do tego miejsca, no to pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, żeby mnie to motywowało dalej, żeby to robić, żeby te filmy coraz więcej osób widziało. Zostawcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu oczywiście, co byście chcieli, żebym nagrał. No i napiszcie mi w komentarzu również, jak wam się podobają te bunkry dzisiejsze i czy znacie jeszcze jakieś w okolicy Wrocławia. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się do następnego filmu, cześć!